To jest podcast Hej Mama.
Hej, mama.
Dzisiaj kolejny odcinek z cyklu rozmów z opiekunkami i pracownikami Zielonej Wieży. Widzę, że ten cykl bardzo Wam się podoba i dziękuję za wszystkie wiadomości, które dostaję od Was i takie pozytywne komentarze w temacie tego cyklu. Pojawia się też dużo pytań odnośnie tego, czy ja znam podobne miejsce w innych miastach, we Wrocławiu, w Rzeszowie, Krakowie, Trójmieście i tak dalej, i tak dalej. Ja nie znam, ale wy, drodzy słuchacze z innych niż Warszawa miast, jeśli znacie żłobki, przedszkola, które kierują się w swojej filozofii, w swoich działaniach rodzicielstwem bliskości lub porozumieniem bez przemocy, to proszę napiszcie do mnie i podam nazwy tych miejsc w kolejnym odcinku albo gdzieś w social mediach, bo widzę, że szukacie takich miejsc, że zależy Wam, żeby Wasze dzieci uczęszczały do takich placówek. Rozumiem to w pełni, bo sama zmieniałam żłobek dla mojego synka. Jestem w tym z Wami, czuję to pragnienie, czuję tą potrzebę i chciałabym podzielić się listą takich miejsc. Więc drodzy słuchacze i drogie słuchaczki, jeśli znacie takie przestrzenie w swoich miastach, to proszę napiszcie do mnie. A już teraz zapraszam do wysłuchania odcinka z Agnieszką Ostaszewską.
Dzisiaj kolejny odcinek z cyklu, który nagrywam z Zieloną Wieżą i nagrywam z Agnieszką Ostaszewską. Agnieszka na co dzień przebywa z moim synem przez tyle godzin, ile ja z nim nie przebywam w ciągu tygodnia. No i z tym podcastem z Zieloną Wieżą jest tak, że jakby opiekunki dostały listę proponowanych tematów, bądź mogą zgłaszać swoje propozycje. I Agnieszka zgłosiła propozycję, że chciałaby porozmawiać o karmieniu piersią. No, temat jest mi bardzo bliski, więc bardzo się cieszę na tą rozmowę. No jeszcze powinnam dodać, przedstawiając Agnieszkę, że Agnieszka jest z Zieloną Wieżą w zasadzie od początku, od 6 lat. To znaczy, że przez jej ręce i serducho <laughs> przeszło już wiele dzieci i wiele mam ze swoimi różnymi dylematami, między innymi tymi dotyczącymi tego, czy jak karmią piersią, to będzie okej dla dziecka i dla opiekunek, żeby to dziecko zostawało w żłobku na jakby cały dzień i miało drzemki, bo przecież w domu zazwyczaj zasypiają przy piersi i w ogóle wszystko robią przy piersi, więc jak to będzie z tym dzieckiem w żłobku? I ja też miałam takie jakieś swoje lęki związane z karmieniem piersią i w ogóle z zostawieniem dziecka w żłobku. I pamiętam, że jednym z kryteriów wyboru żłobka było to, że nikt w ogóle nie będzie oceniał mojego podejścia do karmienia. A jeszcze fajniej, jakby ktoś powiedział, że to jest spoko. <laughs> Bo chyba częściej jednak, znaczy nie wiem, no ja już przyciągam takich ludzi, którzy mówią, że spoko, ale bywał taki okres, że słuchałam jeszcze o tym, że to nie spoko. Teraz może ludzie już nie mają odwagi mi tak <laughs> mówić, nie wiem. No dobra, przechodzimy do rozmowy, więc wracając do tego pierwszego pytania, skąd właśnie ten temat, czy on jest dla Ciebie jakoś szczególnie ważny?
Temat jest mi szczególnie ważny, chyba dlatego, że też jestem mamą i też niedawno posyłałam swojego syna do żłobka. I też było mi ciężko i też karmiłam piersią, zresztą nadal karmię piersią i też miałam dużo dylematów i zastanawiałam się, jak to będzie. Natomiast wsparta jakąś wiedzą teoretyczną i mądrzejszymi ludźmi ode mnie w tym temacie, miałam pewność, że się uda i że to może tylko pomóc i to jest tylko zaleta, jakaś korzyść mu dodana, niż jakaś jego przeszkoda, kula u nogi w tym procesie też adaptacji do żłobka. I spotykam właśnie na co dzień, tak jak mówisz, mamy, które mają swoje dylematy i lęki i chcę im powiedzieć, że będzie wszystko dobrze po prostu, że to karmienie piersią jest cudowne i żeby robiły tak dalej i to nie jest na pewno przeszkoda i nie ma się czego bać po prostu.
Mówisz o tym, że jakby w procesie adaptacji to może być wręcz pomocne, że jest dziecko karmione piersią, bo właśnie pierwszy chyba taki mit, który przychodzi do głowy, jest taki, że skoro jest karmione, jest tak blisko mamy, no to będzie mu strasznie trudno, no bo w tym żłobku przez te 6, 7 czy 8, czy czasem dłużej <laughs> niestety godzin, no to nie będzie miał tej piersi.
Dziecko, które przychodzi do żłobka, zazwyczaj już ma swoje lata, <laughs> ma swój rok zazwyczaj skończony i jest w stanie bez tej piersi przeżyć ten czas, który ma w żłobku i to nie jest tak, że będzie chodziło głodne, niezaopiekowane, bo my jesteśmy od tego, żeby zaopiekować wszystkie potrzeby bliskości i, nie wiem, pokarmowe, że tak powiem, ale inaczej niż dając pierś, której po prostu nie mamy, nie damy, ale dzieci są mądre i wiedzą, że od obcej osoby tej piersi nie dostaną, natomiast w inny sposób sobie to rekompensują. Właśnie poprzez przytulanie, noszenie, bycie blisko, zabawę i jedzenie innych rzeczy, które są już im znane, no bo od 6. miesiąca życia się rozszerza dietę i dziecko potrafi zasnąć też bez mamy, bez piersi, bez mleka i to jest możliwe. A w procesie adaptacji, kiedy pierwsze tygodnie są Dzieci narażone na wszystkie wirusy i bakterie, to tylko jest pomocne to mleko, które daje taką barierę ochronną, ma wszystkie przeciwciała i witaminy i inne różne mądre rzeczy <laughs> zawiera, takie, które są pomocne dziecku, aby się wzmocnić i mniej chorować, jeżeli można jakoś ograniczyć, to na pewno pierś i mleko matki jest w tym celu dobre, tak? Potrzebne.
To ja tu słyszę właśnie o takich dwóch zaletach. Pierwsza taka mocna na końcu, która wybrzmiała, to jest ta taka stricte zdrowotna, czyli ta bariera ochronna i to jest faktycznie super. Ja też zawsze myślałam o tym, że ja nigdy nie przestanę karmić, no bo <laughs> przecież to jest czyste lekarstwo dla mojego dziecka, szczepionka na wszystko, ale faktycznie jest jeszcze ta część związana z tym budowaniem bezpiecznej więzi z mamą, że jak ta pierś jest przed pójściem i zaraz po przyjściu ze żłobka, to jest taka baza, <laughs> do której to dziecko się, w której to dziecko się ładuje po prostu tym bezpieczeństwem. Miałam takie wrażenie, że to właśnie pod tym kątem pomagało, że jakby wychodzę w ten świat, ale mam do czego wrócić i to coś jest ciepłe, smaczne i bezpieczne.
Tak właśnie tak jest, właśnie o tej więzi nie powiedziałam, że to się tak buduje między mamą a dzieckiem i to jest bardzo potrzebne, żeby dziecko mogło iść w świat samodzielnie, bez obaw i żeby to była taka bezpieczna relacja, po prostu takie przywiązanie z mamą, które jest tak silne, że bycie w żłobku nie przeszkodzi i nie wywrze jakiejś traumy na psychice tego dziecka, a jest takim wsparciem mega to budowanie więzi przez karmienie piersią i dlatego też jest pomocne na początku chodzenia do żłobka.
Mówiłaś o tym, że jakby dzieci są mądre, co jest w ogóle cudowne i fantastycznie, że takie właśnie postrzegasz, mądre i kompetentne i one rozumieją, że obca kobieta nie da im swojej piersi, chociaż x lat temu mamki dawały. <laughs> Czemu? Aga, może spróbuj kiedyś.
Oj, drogo by było.
W każdym razie mówiłaś o tym, że dziecko jest na tyle mądre i kompetentne, że rozumie, że obca, a potem bliska, ale nadal nie mama, czyli obca kobieta, nie da własnej piersi. No a chyba to jest taki największy lęk o te drzemki, że dzieci w domu zasypiają przy piersi i to jest <laughs> bardzo częste do momentu odstawienia wręcz. Więc jak radzicie sobie z taką sytuacją i jak ty sobie z tym poradziłaś jako mama, a z drugiej strony jak radzicie sobie z tym jako opiekunki w żłobku? Już nie mówiąc o tym, że pełen podziw, szacun i pokłon za to, że tyle dzieci naraz jesteście w stanie ululać.
Może nie tyle dzieci na raz, każdy osobno, każdy oddzielnie, indywidualnie i w swoim własnym tempie i na swój sposób. I właśnie tak to się dzieje. Zacznę od siebie, opowiem swoją historię, że właśnie moje dziecko było takie, usypiane tylko przy piersi i do dziś tak jest. Kiedy jesteśmy razem w domu, to tylko ja go usypiam, czy wieczorem, czy w ciągu dnia.
I jak miał rok i poszedł do żłobka, więc miałam też tą obawę, jak on sobie poradzi bez tej piersi. Natomiast wiedziałam, że jest mądry i że sobie poradzi i na pewno panie, które pracują w żłobku, będą w stanie go uśpić. Zaprowadziłam wózek, powiedziałam, co lubi, jak lubi się przytulać, dałam najbliższą jakąś tam przytulankę i to wszystko. I powiedziałam, że muszą sobie radzić same po prostu, bo ja go usypiam przy piersi. I one jakby przyjęły to oczywiście i się udało. Na początku usypiał tylko w wózku, w jego wózku, przy jego kocyku, z jego przytulanką, tak jak było to, co było najbliższe jego z domu. To też jest ważne na początku adaptacji. A potem zaczął usypiać już normalnie na leżaku razem z innymi dziećmi. Dalej z przytulanką, natomiast już bardziej tak ze wszystkimi i normalnie docelowo. I dosłownie tak samo jest u nas. My też każde dziecko przyjmujemy i wiemy, że tu będzie inaczej niż w domu i szukamy takiego sposobu, które będzie do zaakceptowania przez to dziecko. I często jest tak, że to jest właśnie wózek, szczególnie przy takich maluszkach, roczniakach. Potem dzieci rosną i przesiadają się na leżak, bo jest im wygodniej po prostu. Niektóre zostają w tych wózkach do końca bycia w żłobku, jest im po prostu lepiej, bezpieczniej się czują i są w stanie zasnąć. Niektóre usypiają tylko na rękach i potem są przekładane albo do wózka, albo do leżaczka. Więc tych sposobów jest bardzo dużo. Chodzimy, nosimy, też mamy nosidła i robimy wszystko to, żeby dziecko zasnęło. Pomagamy im w tym, jeżeli widzimy, że tego potrzebuje, a często tak jest, bo w tym wieku jeszcze dzieci potrzebują tej drzemki w ciągu dnia. No i tak to się właśnie odbywa.
To już ma prawie 3 lata i też jeszcze śpi. Uwaga, pochwalę się, 2 godziny. <laughs> Tak, więc nie mam trudnego macierzyństwa, bo w weekend jak jestem z dzieckiem, to mam 2 godziny dla siebie. <laughs> Wiesz, Agnieszka, jak czytam, bo jestem na wielu grupach mamowych, po pierwsze, żeby po prostu mieć jakąś taką poczucie wioski, a po drugie też szukam tematów do podcastów, czyli takich rzeczy, które nurtują mamy. No i nieraz zdarzyło mi się czytać historię o tym, że wręcz w jakichś takich ogłoszeniach, wiesz, na kartkach obok jadłospisu <laughs> jest informacja, że tutaj są dzieci przyjmowane, które muszą być odstawione od piersi. I tak się zastanawiam i może ty mi też trochę podpowiesz, jak myślisz, skąd się w ogóle bierze takie podejście, że coś jest nie tak z tą piersią, że to może być jakiś problem.
No właśnie nie wiem, skąd narosły te wszystkie stereotypy o tym, że karmienie piersią przeszkadza w chodzeniu do żłobka czy w adaptacji. Jest tak raczej, jak powiedziałam, że to pomaga dzieciom i ja bym wręcz wspierała mamy karmiące i wracające do pracy, Bo to jest potrzebne im też psychicznie, żeby jakoś wrócić do tej pracy, że to jest taka więź, która ich łączy z dziećmi i nikt tego nie zastąpi. Nie wiem, dlaczego się ludzie boją. My się nie boimy, raczej to wspieramy, bo to jest potrzebne dzieciom i mamom. A im szczęśliwsza mama, tym szczęśliwsze dziecko i wszyscy są zadowoleni, że tak powiem.
Właśnie teraz się zastanawiam, jak mówiłaś o tym, że podchodzicie bardzo indywidualnie do dzieci, że usypiacie każdego z osobna. Być może są miejsca, w których tak nie wygląda usypianie dzieci i może tam zaczyna być problem, kiedy dzieci nie są przyzwyczajone do tego, że na akord teraz, w tym momencie wszystkie idziecie spać, bo jest ta godzina. <laughs> My czytamy książkę albo puszczamy jakąś kołysankę i po prostu musicie iść spać. Może to wynika z tego braku indywidualnego podejścia. Nie wiem, to tak sobie teraz gdybam.
Być może tak jest, że wszyscy muszą robić to samo w jednym czasie, bo jest mało pań opiekunek. Natomiast nie wiem dalej, dlaczego to karmienie piersią im przeszkadza, bo to karmienie piersią zazwyczaj odbywa się w domu. W nocy, rano, po żłobku. Więc jeżeli tego karmienia nie ma w ciągu dnia, to co im przeszkadza? Nam nie przeszkadza nawet, jeżeli mama chce przyjść i nakarmić swoje dziecko w ciągu dnia. To jest super. My pozwalamy karmić w sali swoje dzieci, tak żeby też inne dzieci mogły to zobaczyć, bo to jest naturalne karmienie swojego dziecka i chcemy do tego wracać, chcemy pokazywać dzieciom te obrazy, żeby wiedziały, że tak powinno to wyglądać. Ja nie chcę tutaj absolutnie krytykować mam, które karmią mlekiem modyfikowanym. Natomiast to, jaka jest nagonka na karmienie piersią, jakaś taka negatywna, że to jest jakieś, nie wiem, zboczone, nieestetyczne czy nietaktowne, to mnie jakoś budzi we mnie jakiś niepokój, co się z nami dzieje. Bo to właśnie powinno być naturalne i dzieci powinny to znać, że tak się dzieci małe karmi. I po prostu to jest okej i nie powinno się tego krytykować, ani nikomu mówić, że musisz odstawić dziecko od piersi. Raczej bym to wspierała, bo te mamy potrzebują wsparcia na początku, szczególnie właśnie jak wracają do pracy.
Właśnie, mamy potrzebują wsparcia na początku w ogóle karmienia, potem po roku jak wracają do pracy, a potem potrzebują wsparcia, bo przecież karmią już takie duże dzieci, których się już nie powinno karmić, <laughs> bo są za duże i to znowu jest zboczone i w ogóle złe dla psychiki przecież. <laughs> Dobra, trochę sobie tutaj szydzę, a to nie o to chodzi. Jeszcze z technicznego punktu widzenia, no bo jakby już wsparłyśmy, mam nadzieję, mamy, dodałyśmy im trochę siły, żeby nie odstawiały i w ogóle, że nie muszą robić tak, że odstawiają dzienne karmienia, odstawiając na dzień dziecko do żłobka, w swoim normalnym, codziennym życiu nie muszą odstawiać dziennych karmień, bo to dziecko, tak jak powiedziałaś, jest mądre i kompetentne i ono się dostosuje do tej sytuacji.
Piersi się dostosują też, mleko się dostosuje, czyli po prostu na początku piersi będą nabrzmiałe, będzie to mleko, ale po 2-3 dniach się ustabilizuje i Piersi będą też wiedziały, że mleko <laughs> potrzebne jest na popołudnie, kiedy dziecko wraca ze żłobka i wtedy jest to karmienie. Także to wszystko jest do wypracowania.
Wszystko jest takie mądre i dzieci, i piersi.
Takie łatwe, nie?
No. <laughs> Ale może faktycznie po prostu próbuje nam się jakoś pokazać, że my nie jesteśmy wcale tacy mądrzy jako gatunek ludzki i powinniśmy ciągle słuchać wszystkich dookoła <laughs> mitów i stereotypów, a nie siebie, swojego ciała, natury i biologii. No nie wiem. W każdym razie chciałam zapytać o taki techniczny aspekt. Czy z twojego punktu widzenia to wygląda tak, że mamy na przykład zostawiają swoje mleko w butelce, czy właśnie przychodzą w trakcie dnia, żeby karmić, czy jednak częściej jest tak, że wszystko się dostosowuje i to się jakoś tak samo dzieje, że przez te kilka godzin nie ma tej potrzeby karmienia?
Technicznie rzecz biorąc jest tak, że dziecko wytrzyma bez mleka mamy ten cały dzień w żłobku, więc nie potrzebuje go mieć ani w butelce, ani nie potrzebuje, żeby mama przychodziła. Jeżeli mama chce, to może. Może przyjść i nakarmić, może zostawić mleko i my rozmawiamy wtedy na początku z mamami, jak one się czują. Jeżeli będą się czuły bezpieczniej zostawić dziecko z mlekiem swoim, to okej, my też na to pozwalamy, natomiast nie wiemy, jak dokładnie to przechowywać, żeby to nie straciło swoich właściwości, więc też jakoś tak staramy się, żeby to było zabezpieczone przez mamę, że my tylko możemy to podać, żeby nic złego się z tym mlekiem nie stało, bo nie chcemy go odgrzewać w mikrofalówce i robić jakichś tam złych rzeczy z tym mlekiem i nie stracić go. Natomiast to jest zawsze tylko na początku. Mamy szybko uczą się tego, że tutaj dzieci są bezpieczne i radzą sobie bez tego mleka i po prostu zostawiają to karmienie na po żłobku. Wręcz często w szatni widzimy mamy, jak karmią, albo w sali przychodzą do nas, mamy super cudowną kanapę wygodną i często właśnie mamy zaraz po obiadku karmią swoje dzieci swoim mlekiem, albo przed żłobkiem, jak przyprowadzają właśnie na pożegnanie też sobie karmią. I to wystarcza. To na pewno wystarcza dziecku rocznemu, żeby wytrzymać te 6-8 godzin bez mamy.
A w ogóle zdarza się, że macie tutaj młodsze dzieciaczki?
Nie, przyjmujemy od roku.
Czyli faktycznie to już jest taki okres, gdzie to nie powinno być dużym wyzwaniem jakimś, na pewno jest, to też zależy od tej częstotliwości. No ciekawe pewnie, jak to wygląda w przypadku tych młodszych dzieci, ale to pewnie właśnie rozwiązaniem byłoby zostawianie swojego mleka albo możliwość przyjazdu. A właśnie powiedziałaś o tym karmieniu w szatni i w sali i ja to bardzo ciepło wspominam. Takie kręgi cyckowe. <laughs> To jest taki fajny moment, gdzie można sobie z innymi mamami pogadać, a dzieciaki tak uspokajają się po całym dniu <laughs> przy piersi.
O coś jeszcze chciałam zapytać, bo wspomniałaś o tym, że właśnie inne dzieci są przy tym, jak mamy karmią swoje dzieci. I tu też powstaje mi od razu taka myśl, że to może być dla niektórych problem, bo się boją tego, że jak takie dziecko karmione piersią zobaczy inną mamę karmiącą dziecko piersią, no to to jest dla tego dziecka smutne, że zaczyna tęsknić za mamą, że też chciałoby cycusia. Czy masz takie doświadczenie, że tak się dzieje, czy znowu odpowiemy, że dzieci są kompetentne, mądre i to rozumieją?
Raczej ta druga opcja. Tak, jeszcze się nie spotkałam z dzieckiem, które by zazdrościło drugiemu dziecku tego, że mama je karmi. Jakby podchodzą do tego naturalnie, po prostu, że ktoś je obiad, je śniadanie i nie ma w tym nic dziwnego. Mama karmi swoje dziecko i nigdy nie było tak, że ktoś zazdrościł i chciał do mamy momentalnie. Dzieci tęsknią po prostu, ale to jest niezależne od tego, czy są wokół mamy karmiące, czy nie, bo te mamy też nie siedzą u nas cały dzień, no chodzą do pracy, więc to jest tylko chwila, kiedy mogą się pożegnać spokojnie z tym dzieckiem. A jeżeli któremuś innemu jest w tym czasie smutno, to my jesteśmy od tego, żeby je zaopiekować i powiedzieć, że mama na pewno wróci i chętnie cię przytuli i nakarmi też swoim mlekiem, jak przyjedzie.
Czyli może to być też fajna okazja do tego, żeby porozmawiać o tych trudniejszych emocjach, o smutku, o tęsknocie, jeżeli w ogóle się to już zdarza, i pokazać, że to jest w porządku tak czuć i coś przerobić, a nie tylko unikać trudnych sytuacji.
Nie, no oczywiście każda sytuacja jest dobra, żeby ją zaopiekować i wyjaśnić, co się dzieje z dzieckiem i my akceptujemy to, że komuś może być smutno, ktoś może tęsknić za mamą, za cycusiem, za mlekiem, bo to jest wspaniałe. Dziecko najchętniej by było cały dzień z mamą i przy piersi jeszcze może najlepiej. Niestety tak nie jest, ale my to akceptujemy, bo to jest normalne i dzieci mogą tęsknić po prostu. My też tęsknimy i to jest okej.
Myślę, że ten temat jest dosyć konkretny i tym razem mój podcast, wow, nie będzie trwał 1,5 godziny, <laughs> ale za to daje konkretną dawkę energii, mocy dla wszystkich karmiących mam i tak jak powiedziałaś, to nie chodzi o to, że dyskredytujemy jakikolwiek inny sposób karmienia, tylko poruszamy akurat to zagadnienie, bo pewnie dzieci, które są karmione mlekiem modyfikowanym, ich rodzice też mają te pytania i wątpliwości, że
I też przynoszą mleko. Też często jest tak, że dostajemy mleko modyfikowane w butelce i je robimy tutaj dzieciakom do spania, co też nie jest potrzebne, bo też mleko modyfikowane nie jest potrzebne po pierwszym roku życia do życia, do najadania się, bo dzieci zjedzą obiad i są najedzone. To raczej tak z przyzwyczajenia trochę, z tego, że jest smaczne, że jest kaloryczne. Też mamy lubią, jak dzieci wypiją, bo wiadomo, że to jest konkret taki. I też my to akceptujemy, to jest normalne. Dajemy dzieciakom i sobie piją.
Jak opowiadasz o tym, jak jest przy dzieciach karmionych piersią i mlekiem modyfikowanych, to mam wrażenie, że to po prostu nie ma znaczenia, jak jest karmiony, bo te dzieci się dostosują w żłobku do sytuacji, jaka jest.
Tak, dokładnie tak jest. Dzieci są mądre i kompetentne i szybko się orientują w sytuacji, że nie ma mamy. Często to jest tak, że nam się wydaje, że to dziecko sobie bez nas nie poradzi. No jak, nie zaśnie, nie zje nic, nie umie, w ogóle nie ma szans. A tak naprawdę dzieci sobie świetnie radzą. Mamy przykład, jak zostawiamy, nie wiem, z babcią, czy z tatą, czy z koleżanką, czasami jakąś bliższą. I dzieci sobie radzą, zasypiają i są w stanie nawet w wózku. Tak jak często słyszę od rodziców, a moje dziecko nie zasypia w wózku, więc albo tylko na rękach, albo tylko przy piersi, że są takie ograniczenia. Nagle się okazuje, że dzieci świetnie, chętnie w wózku, w ogóle jest to najlepszy, najszybszy sposób, żeby zasnąć i nie ma z tym problemu. My musimy znaleźć ten sposób. To jest nasza tutaj robota i dostosować się do dzieci, żeby to im też pasowało. Często jest tak, że dzieciaki szybciej zasypiają niż w domu i nie ma jednej drzemki, tylko dwie, krótsze. Jest różnie, ale jest tak, żeby one się czuły bezpiecznie, dobrze, wyspane, najedzone i żebyśmy miały takie poczucie spełnionej, dobrej roboty, żebyśmy tak opiekowały się tymi dziećmi, jakbyśmy chciały, żeby nasze dzieci były zaopiekowane. I to jest nasz wyznacznik zawsze przy pracy z takimi małymi dziećmi.
Dla mnie ta rozmowa to jest taka rozmowa o zaufaniu, zaufaniu do naszych dzieci, że są mądre i kompetentne, ale zaufaniu też do kadry, do opiekunek, do ludzi, z którymi te dzieci zostawiamy. Jest to też rozmowa o tym, żeby rozmawiać. Rozmawiać z opiekunkami o naszych lękach, powiedzieć, o co się martwimy, bo po pierwsze, tak jak powiedziałaś, nie czytacie w naszych mamowych myślach, nie wiecie, z czym przychodzimy, co nas martwi. A po drugie, no, każda taka rozmowa doprowadzi być może do tego poczucia bezpieczeństwa i spokoju i może da się znaleźć takie rozwiązanie, żeby ten rodzic był też zaopiekowany. Zawsze na koniec rozmowy pytam o to, czego mój gość, gościni życzy innym mamom i tatusiom. Tak, tatusiowie też są ważni i przy karmieniu piersią też są ważni. <laughs>
Czego życzę wszystkim mamom? Życzę wszystkiego najlepszego. Życzę wytrwałości, cierpliwości, dużo miłości i spełnienia swoich rodzicielskich jakichś zamierzeń, celów i przy karmieniu piersią tak samo, jak ktoś sobie wyznaczy, że chce karmić do roku, to jest świetnie i jak osiągnie ten cel, to gratulacje. Jak chce karmić do 2 czy 3 lat, to też cudownie. Jak się nie uda, jest krócej, to też będzie dobrze. Po prostu, żeby nie narzucać sobie też jakichś ścisłych ram i jakiegoś takiego rygoru, że trzeba, muszę, bo to jest ważne. Nie róbmy nic przeciwko sobie i raczej to powinno wychodzić z nas, z serca, niż z takiego przymusu, bo karmienie piersią jest ważne i dobre. Okej, ale jeżeli to nie jest nasze, my tego nie czujemy, to na pewno to nie spełni swojej roli, bo to nie będzie naturalne i my będziemy się wkurzać, więc lepiej tego nie robić. Więc życzę wszystkim, żeby tak wychowywały swoje dzieci, wszystkim mamom, tak jak chcą. Tak, żeby nie miały żadnych kłód pod nogi i żeby otrzymywały samo wsparcie od innych mam i innych ludzi. Bo nieczęsto się <laughs> zdarza tak. No, czasami są różne przypadki, tak, że słyszymy, mama mamie wilkiem, co jest dla mnie jakieś strasznie trudne do usłyszenia.
Wszystkiego dobrego wszystkim mamom, a ja Tobie bardzo dziękuję za rozmowę.
Ja również dziękuję.
To już wszystko w tym odcinku. Jeżeli chcesz posłuchać więcej otwartych rozmów o macierzyństwie, wejdź na stronę hejmama.pl.